To jest mapa ręcznie malowana. Zaczął ją malować jeszcze Grzegorz Łoś, Łoś świętej pamięci niestety, którego, który ostatnio tutaj dostał Henryka z, z, Towarzysz, z Towarzystwa Przyjaciół Supraśla. Nie dokończył, dokończyła Kasia Kopeć, która ma tutaj swoje, swoją, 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 swoją galeryjkę taką małą, maluje pięknie na drewnie, maluje na kawą, jest bardzo taka, a, a przede wszystkim to organizuje szwendaczki supraskie, co jest ewenementem, bo to ona przebiera się za wiedźmę i prowadzi ludzi tam na manowce. <laughs> No to po drodze duchy puszczy spotyka, ducha puszczy spotykają jakieś tam świtezianki. To wyruszają z pochodniami po południu już wtedy, kiedy jest zmierzch, no bo wtedy atrakcyjnie jest z pochodniami. To też warto rozpropagować, naprawdę super, super impreza. I ta mapa jest malowana ręcznie. Te wszystkie tutaj zabytki, które są, to jest, to jest naprawdę, mhm, tak.
Ale ile zabytków?
No właśnie o tym mówię, że, że do Supraśla jak się przyjedzie, no to, to trzeba jednak wiele rzeczy zobaczyć. Tu jest zdjęcie łosia.
System zwiedzania Supraśla tak naprawdę powinien zacząć się od odwiedzenia dwóch obiektów. Wcale nie tak dużo czasu na to trzeba. piętnaście dwadzieścia minut na Skarbczyk w Supraślu i piętnaście dwadzieścia minut na, na Starą Plebanię.
No, park.
Jest coś takiego jak genius loci, czyli duch miejsca. I, i ten duch miejsca jest właśnie tu. Tu się uzyskuje wiedzę o tym, co, o co tu chodzi w tym Supraślu. Tak wyglądało to w momencie, kiedy podejmowano remont.
Decyzję.
Tak, tak to od tego się wszystko w ogóle zaczęło.
Ruina.
Oczywiście to trwało, kilka lat był wykonywany remont kapitalny, bo to właściwie można powiedzieć poza niektórymi fragmentami murów zostały tak, tak.
Mury zostały.
No i teraz ciekawa sprawa, ponieważ w momencie, kiedy wykonano, wykonano ten remont, w czasie remontu na strychu pod belkami znaleziono zawiniątko zawierające około stu dwudziestu do stu trzydziestu płyt szklanych, wykonywanych met, znaczy płyt jako negatywów, wykonywanych tak zwaną techniką mokrego kolodium, które, które było zasługą, a właściwie dziełem miejscowego proboszcza, który przed pierwszą wojną światową, zafascynowany już wtedy fotografią, wykonał te, te zdjęcia i tu mamy na ścianach wykonane już pozytywy w tym momencie.
Pokazujące, jak ludzie się ubierali, jakie były typy. No widać, że tutaj są,
On się to robił takim aparatem podobnym jak ten. To nie jest oryginalny aparat, którym on się posługiwał, ale, ale to taki właśnie.
no nie stąd.
Dzień dobry, nazywam się Bożena Chmielewska, jestem koordynatorką projektu Zapytaj Seniora. Projektu, którym głównym zadaniem jest prowadzenie punktu informacji turystycznej w Supraślu.
I to jest, stoimy w tej chwili przed starą plebanią, która jest najświeżutko po rewitalizacji. Została y, ukończona rewitalizacja tej, tego obiektu y, lat temu dwa i pół, właściwie trzy. I to jest y, najmłodszy obiekt y, zabytkowy Supraśla, oddany do użytku y, dla wszystkich oczywiście, pełniący funkcje dwie. Jedna to jest funkcja właśnie punkt, jako obiektu zabytkowego przyszłego chyba Muzeum Historii Supraśla i drugim jako punkt informacyjny czynny w sezonie osiem godzin, wszystkie dni w tygodniu, więc to, to jest dla każdego dostępny i który w zeszłym roku odwiedziło ponad dziesięć tysięcy turystów i, i zwiedzających.
Panie Krzysztofie, a naprzeciwko można powiedzieć, na ulicy trzeciego Maja.
No, jesteśmy na ulicy oczywiście trzeciego Maja, która jest cała ulicą poddaną rygorowi ochrony zabytków. To jest pozostałość po y, przemysłowym rozwoju Supraśla, który, jak wiemy, zakończył się wraz z drugą wojną światową i pozostało po nim coś, co jest no, niezwykle atrakcyjne, ponieważ jest to zespół domów, które zostały w oryginale jako takie. Oczywiście one są zamieszkałe, ale każdy z nich, bryła domu jest, jest pochodząca z połowy dziewiętnastego wieku. Także.
Pani Bożeno, ale turysta, będąc u was, może zajrzeć do środka?
Tak, oczywiście. Może zajrzeć do środka. Zapraszamy. Jest zapraszany dalej do środka. Może sobie obejrzeć ekspozycję tutaj w sali obok, przygotowaną, historyczną. Może sobie tutaj sam po, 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 poczytać, pooglądać, jeśli taki, taką ma ochotę. Jeśli chce posłuchać, to y, wolontariusze opowiadają taką główne etapy historii Supraśla. No, związane jest ściśle z klasztorem, tak, z, z jego różnymi okresami.
Ale to tacy nietypowi wolontariusze, bo jak, jak przewodnicy.
Bardzo nietypowi, bo to są wszystko seniorzy. Tak.
Oni są tak naprawdę przewodnikami.
I oni są...
Przechodzą tak bardzo taką intensywną naukę Właściwie wszystkiego, co dotyczy przewodnictwa.
A co?
Od stylów przez, przez obiekty zabytkowe, obiekty przyrodnicze, książki, muzykę. Niedługo będziemy mieli spotkanie dotyczące stylów architektonicznych. Także plus do tego
Ale przez cały poprzedni rok byli, y, trwały szkolenia. Szkolenia i takie teoretyczne, ale też praktyczne, czyli jeździliśmy na przykład elektrobusem z przewodnikiem, grupa właśnie tych wolontariuszy jeździła, żeby mogli posłuchać, jak to wygląda, jak są oprowadzane. Zapraszamy siebie na obiady, żeby wiedzieć, którą kuchnię zarekomendować, tak?
O, piękne.
Co jest dobre, co jest smaczne, gdzie można zjeść, gdzie się regionalne dania.
O, to taki turysta to u was wszystkiego się dowie.
A, dokładnie.
wszystkiego,
Od
Dowie się.
dokładnie gdzie, gdzie spać, gdzie spać, gdzie zjeść, gdzie, gdzie wypocząć, gdzie, gdzie mieć jakby no, taki
kulinariów, po, po zabytki.
Full wypas, jak to mówią.
trochę oddech, full wypas, tak jest.
Panie Krzysztofie, można w dwa słowa o miejscu, gdzie takim po...
Proszę Ciebie, więc mianowicie tak, to gdybyśmy mieli bardzo w dużym skrócie opowiedzieć, co tu jest, więc tu jest historia z powstania miasta Supraśl, klasztoru, wokół którego to miasteczko powstało, w takich pięciu odsłonach. Mianowicie, kiedy to się stało, kto to zrobił, czym się zajmował, mianowicie między innymi muzyką. Oczywiście bardzo duży, mocny akcent jest położony na prawie ponad dwustuletnią historię oficyny drukarni klasztornej, która w swoim czasie była druga w Polsce po Krakowie. No i, i całą, cała, cała opowieść o tym, jak się to rozwijało, w jaki sposób to stało się sławne, ale równocześnie historię upadku, mianowicie wyprowadzenia na, na podstawie dekretu pruskiego likwidacji klasztoru i to wszystko, co potem się wydarzyło. Sama, sam wystrój jest wystrojem troszkę eklektycznym, ponieważ tu nie ma oryginalnych obiektów z tamtego czasu, poza dwoma. Tym biureczkiem, który jest z całą pewnością służył pierwszemu proboszczowi na terenie, na terenie parafii Świętej Trójcy, a z kolei tam mamy w drugim pokoju kredens, który też prawdopodobnie Lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiemdziesiąt, także to są dwaj świadkowie plus piec.
A to? A piec?
Plus piec.
Tylko nie cały, tylko ta górna.
Piec jest oryginał i tylko lekko przesunięty w czasie rewitalizacji, bo tam była kwestia znalezienia odpowiedniego sposobu wyprowadzenia wentylacji i tego wszystkiego. Także, ale to jest, można powiedzieć, i to ta sala pełniła funkcje bardzo różne, od mieszkania proboszcza, wikarego, organisty i tak dalej, aż po sale katechetyczne, które jeszcze przez bardzo niedawno, bo dwadzieścia pięć trzydzieści lat temu jeszcze tu się dzieci uczyły i tak, a potem to już, to już stawało się powoli ruiną, taką trwałą, z bardzo prostej przyczyny.
Funkcjonowało. Potem sklepy były.
Nie było środków, powstała nowa plebania, która zagarnęła, że tak powiem, wszystko, co to, czego dotyczyło tutaj, no i potem koniec. I to się stało tak, że to się zapadło, stała taka bardzo trwała ruina, która do, dopiero y, dzięki y, poprzedniemu proboszczowi uzyskała dawny blask, y, znaleziono środki. Środki pochodziły w dużej mierze z Unii Europejskiej, ale była składka i marszałka, i wojewody, i, i, i innych. Także
Czy możemy zobaczyć też drugą salę?
tak, tak, to jest sala głównie przeznaczona dla, do projekcji filmów, ale nie tylko, bo tu jest jeszcze dalsza część ekspozycji poświęcona temu współczesnemu dzisiaj Supraślowi, plus do tego niezwykle ciekawy, ciekawa kolekcja ornatów dziewiętnasto, osiemnasto, dziewiętnasto i nawet podejrzewa się, że z, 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 siedem, z osiemnastego na dziewiętnasty wiek ten, ten ostatni. Podobno y, zrobiony z sukni jednej z, księż, z księżnej Branickich, która y, ofiarowała tą, tą suknię. Mówiliśmy o, o, o tym kredensie.
Tego typu.
Ten kredens właśnie też jest, też jest zabytkowy i to, to jakby nawiązuje do, do dawnej świetności.
A na pewno zabytkowa jest ta szafa. Ta szafa to jest na sto procent z tego, z tego lokalu tutaj. Ona była tu w, używana przez organistę, także to jest oryginał na pewno.
Ale macie punkt w takim pięknym miejscu.
Najlepsze miejsce, jakie może być w Supraślu.
Super.
Nie ma lepszego.
Jestem pod wielkim wrażeniem.
Nie ma, nie ma lepszego, bo tu się wszystkie drogi zbiegają i każdy, który przychodzi Obojętnie czy grupa, czy pojedyncze osoby, to muszą tutaj przejść obok tego.
No tu mamy Zaglądają, tak, tak, coraz częściej, bo coraz więcej ludzi wie o tym, że ten punkt tu jest.
Tak.
Mimo tego, że nie mamy jeszcze tego nieszczęsnego szyldu na zewnątrz, ale tu mogą dostać mapki, mogą dostać y, informacje, te mapki, wizytówki z noclegami. Tutaj mamy tę mapkę, takie mapki Supraśla,
Ale też trasy rowerowe, prawda?
ale też trasy rowerowe.
Wszystko jest, wszystko jest.
Tutaj Puszczak, cały powiat białostocki Puszczak też jest.
Informacji mamy właściwie taką naprawdę na, na potrzeby wszystkich.
No, w tej chwili to jest tu trochę mało miejsca, musimy sobie to prze, prze, no, przemeblować.
Pani Bożeno, pani powie tak szczerze, ile potrzebuje turysta czasu, żeby tak wszystko zobaczyć bardziej szczegółowo, tak?
W Supraślu? No dwa dni to jest minimum.
No więc właśnie, więc to, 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 to
Żeby zobaczyć wszystkie muzea, wejść i, i tak naprawdę na spokojnie pozwiedzać.
tym bardziej, że to nie tylko dotyczy samego Supraśla jako miasta, ale dotyczy okolic, bo mamy cały, cały ciąg właśnie w kierunku Krynek, siedem kilometrów stąd mamy mauzoleum Powstania Listopadowego, mamy Zagrodę Żubrów, mamy Arboretum.
To, to mamy przecież niedawno otwartą Zagrodę Żubrów w Kopnej Górze. Jest bardzo.
Panie Krzyśku, to może dwa dni to i za mało.
No więc myśmy, myśmy tak tutaj tak, to znaczy jeżeli dobrze zorganizowane, mało tego, dobrze jest z przewodnikiem, dobrze jest z przewodnikiem, bo to się wtedy idzie troszkę na skrót pewien.
No dwa dni na, spo, na spokojnie to się da.
Człowiek jak sam kombinuje i szuka, to traci czas, a z przewodnikiem się ma wtedy właściwie wyłożone wszystko na tacy i można, można to robić.
Pani Bożenko, nie będę pytał, która restauracja jest najlepsza, bo to każdy ma inne gusta, ale ile ich jest w Supraślu?
Mhm. No tak. Oj, chyba trzynaście?
siedemnaście.
siedemnaście. Ale to z Sokołdą.
Yy, tak, z dwoma, z dwoma położonymi obok.
I z hotelowymi.
Jedna, jedna jest w Studziankach, druga jest w, w Sokołdzie. Razem siedemnaście takich obiektów, no, które można nazwać nie do końca restauracje, bo nie wszystkie. Część jest bistro, część jadłodajnia, część yy, taka hotelowa, typowo hotelowa.
No są dwie w sumie to.
Niemniej jednak tak jakby zebrać to wszystko razem, to jest siedemnaście, także nie można narzekać, naprawdę.
I co byście polecili dla turysty, który przyjedzie do nas z odległych zakamarków Polski?
Kiszkę babka ziemniaczana, bo to są nasze, nasze, nasze takie eksportowe <laughs> dania, tak? Które, które często, szczególnie kiszka ziemniaczana, to w ogóle nieznana jest na terenie Polski Zachodniej. No i, i sękacze, sękaczownia.
No,
Sękacze, które, które też, no u nas tutaj to nie, nie jest żadna rewelacja, ale, ale już gdzieś tam trzysta kilometrów dalej to już, już się sękacza całości nie kupi, kupi się kawałki.
to, to.
A na y, rynku w Supraślu działa taki, taki ryneczek w centrum Supraśla.
Tak, tak, tak.
To co tam można dostać?
A tam można miody kupić różnego rodzaju.
Można powiedzieć, że wszystko. Chleb, mydło i powidło jest.
Można y, kiełbasy, zależy, zależy od dnia.
Panie Krzyśku, można dostać jeszcze i taką drewnianą, no nie wiem, sztachetką.
Można. To jest.
To jest sztach...
Y, y, niedawno żeśmy to tutaj dostali do rozpowszechnienia. Y, taka jest forma no, pewnego zachęty do oglądania y, obiektów położonych dalej od Supraśla. Akurat mówimy o Ozieranach. Tam całkiem niedawno, bo trzy dni temu premier Tusk razem z, z całą świtą
Ja nie, no bo to już blisko
Panie
zwiedzał teren
bardzo granicy
Krzyśku, ja te Ozierany to
Białorusi.
białoruskiej.
rozpromowałem. Ja, ja pana Mirka dobrze znam.
Bo tam jest sołtys.
No więc właśnie.
Sołt, ile trzech mieszkańców ma?
Tak, to Ozierany...
Trzech czy czterech?
Panie Krzyśku, zobaczcie pan, jak Ozierany rozpromowane.
No.
Nawet sztachetki w Supraślu.
No więc, no, no więc tak jest, będziemy to rozmawiać. Zobaczymy. Mamy tu jeszcze nie do końca jasną sprawę, czy to będzie gadżet taki do dawania, czy to będzie do nawet powiedzmy, nie wiem,
Ale ja bym chciała tylko pochwalić tutaj swoich seniorów, którzy, których jest grupa w tej chwili już trzydzieści pięć osób. Jak zaczynaliśmy, się bałam bardzo, że nie będzie komu, bo to jednak trzeba przyjść tutaj posiedzieć, tak? Kilka godzin. Jak już w sezonie, no to, to taki dyżur, dyżury mamy ośmiogodzinne, albo dzielimy na, na, na czterogodzinne, albo, albo czasami ktoś woli mieć te osiem godzin. I to są seniorzy, seniorzy, którzy za to nie dostają ani złotówki. Oni to robią, to są wolontariusze. Musieli się przygotować. Oczywiście no, mieli, mia, mieli takie możliwości, bo organizowaliśmy szkolenia różnego rodzaju, y, y, tak jak mówiłam, i wyjazdowe, i, i, i takie stacjonarne, żeby, żeby się y, jakąś tam wiedzą, żeby mieli czym się dzielić z turystami, tak? Bo nie wszyscy, nie wszyscy seniorzy są na przykład historykami, polonistami, którzy jakąś tam wiedzę y, mają, tak?
ale są między nami też tacy.
Ale są też i tacy, są, a są przewodnicy licencjonowani wieloletni, którzy w ogóle y, wiedzę mają.
Tu przy okazji chciałem coś wam pokazać, czego chyba żeście nie widzieli.
Aż okulary włożę.
Mianowicie w swoim życiu założyłem
Safari w Polsce.
taki system zwiedzania obszarów przyrodniczych, który jest usankcjonowany i to jest jedne z, tak, tak jak są przewodnicy zakładowi, terenowi, wojewódzcy, czy na przykład na obszar, to jest obszar, to jest system zwiedzania obszarów chronionych, yy, tak powiedzmy.
No, w Polsce.
I jestem jednym z, jestem założycielem, ale z drugiej strony również i człowiekiem, który taką blachę ma. Także, także pokazuję po raz pierwszy od czterdziestu lat, więc jeszcze niko, nikt to nie ogląda.
Siły i wiedzę. To trzeba to powiększyć i powiesić.
Słuchajcie, jakieś nietuzinkowe miejsce.
Tutaj,
Tak? To co byście powiedzieli?
yy, ojej, Ciężka sprawa, dlatego że, że jednak, co by nie powiedzieć,
No, to dla mnie to jakby y, y, ciągle fascynujący jest ten skarbczyk w Supraślu, który y, od niedawna działa.
on, no więc właśnie, skoro już mówimy o Skarbczyku, to warto y, zareklamować jedną rzecz, że system zwiedzania Supraśla tak naprawdę powinien zacząć się od odwiedzenia dwóch obiektów. Wcale nie tak dużo czasu na to trzeba. piętnaście dwadzieścia minut na Skarbczyk w Supraślu i piętnaście dwadzieścia minut na, na Starą Plebanię.
No, park. A jeszcze Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej, który te, też często jest pomijany.
Zaraz, ale to wiesz, ja mówię o tym momencie, kiedy uzyskuje się wiedzę wyjściową. To znaczy to, co jest potrzebne, żeby sobie ułożyć potem program i w ślad za, za tym ułożeniem to wszystko zrealizować. Jedni to robią cztery godziny, jedni to robią osiem, a inni dwa lub trzy dni. I to wszystko jest y, y, takie spięte klamrą wiedzy o, o, o podstawach, o, o, o
O miejscowości.
Proszę.
miejscowości, nie tylko miejscowości, ale y, jest coś takiego jak genius loci, czyli duch miejsca. I, i ten duch miejsca jest właśnie tu. Tu się uzyskuje wiedzę o tym, co, o co tu chodzi w tym Supraślu. Dlaczego ten Supraśl stał się taki, taki właśnie, no, no chociażby to, że mamy w tym roku jest hitem turystycznym y, światowym. Jest ranking y, National Geographic, który określił Supraśl jako dwudzieste tam, nie pamiętam, piąte czy siódme miejsce w skali świata.
Siódme.
W skali świata. Więc to, to, to nie w kij dmuchał. To jest...
No i coraz więcej się mówi o Supraślu, coraz więcej informacji.
Ale, ale w tym wszystkim tkwi coś, co jest nieuchwytne, bo cerkiew, znaczy monastyr, jeden zabytek, drugi zabytek jest takim emanacją widoczną. Natomiast jest coś, co, co gdzieś jest między, gdzieś między. To jest to, co, to, czego, o czym, o czym trudno jest jakby zobaczyć, ale trzeba wiedzieć, że to jest po prostu. No.
No panie Krzysztofie, ja to głęboko wierzę, że dzięki panu ja to puszczę tą starą plebanię, to turyści zaczną zwiedzanie od, od tego miejsca.
Duch, duch.
Nie, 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 więc właśnie zwracamy się z wielką...
Bardzo by nam było miło, żeby się tak stało.
Z, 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 to jest nasz cel, to jest nasz naprawdę cel i to myślę, że to tym bardziej, że się przygotowujemy do bardziej, tak powiem, lepszego usprzętowienia, lepszej, lepszej, lepszego sposobu zwiedzania, no ale to wszystko troszkę jeszcze przed nami.
Wy macie taką olbrzymią wiedzę, doświadczenie, macie materiały dydaktyczne. Bardzo gorąco rekomenduję.
No, więc zapraszamy.
Pa, panie Krzysztofie, panie Bożeno.
Ja jeszcze chcę jedną rzecz pokazać.
Korzystamy z okazji i zapraszamy.
Mamy tutaj, yy, nasi turyści, którzy nas odwiedzają, wpisują się do księgi pamiątkowej. To już jest druga księga.
Druga?
Tak, bo już jedną mamy zapisaną, a to jest druga księga, która i będę musiała już kupić następną, no bo już tu niewiele miejsca zostało. I chętnie się wpisują właśnie, wpisują różne. Yy, wpisy są różne, można <laughs> sobie poczytać i po, po, posiedzieć i poczytać.
Kurwa.
Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe.
Pani Bożeno, a jak będzie turysta, ale w, poza godzinami, kiedy wy jesteście, to może zadzwonić i z wami taka możliwość?
Tak, jest, mamy telefon, tak, ma, ma telefon. Mamy telefon, może zadzwonić pod ten telefon, no jeżeli, jeżeli ma, jest ich tam kilka osób, no wiadomo, że do jednej osoby to, to trudno nam tutaj ściągać kogoś i, i dojechać, ale jeśli to by była grupa, nie ma problemu, można się umówić i zawsze można, może ktoś tutaj dojechać i otworzyć.
To bardzo dziękuję.
Proszę.